A babci!
Luli?
Babci.
Babci, idź do babci.
No, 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 babci, dzióbka, babci, chodź.
No idź do babci. Dzióbka daj.
Tomasze.
Całuska. No.
Chodź.
No idź do babci.
Mm. No chodź.
I to tu pod naszym dachem.
Mm.
Tu pod naszym.
Mm. Pięknie, pa. Pa.
Ty w tej sytuacji też
Bye.
Dziadziowi całuska i daj sobie dziadziowi całuska.
najwyżej sobie załatwię. Jesteś kompletnie niepoważny.
A dziadziowi, dziadziowi.
Kompletnie niepoważny.
Dziadziowi całuska, idź. Dziadek cuchnie.
Ja im tym zarozumiałym księżom pokażę, jak się chór robi. Oko im zbieleje. Już sześć kandydatek przesłuchałam. Oczywiście beczą jak kozły.
No i daj całuska dziadziowi.
To nawet gardło
Dziadek, bo takie śmierdzące pantofle.
Takie wilkowyjskie słowieki, że w całym powiecie będzie głośno, w całym województwie.
No chodź do mamy, idziemy, Lulu.
No, Walkiria.
No.
No, no, po prostu moja Walkiria.
Chodź. Idziemy, Lulu?
Czesław, uspokój się. Ja to o ważnych sprawach mówię.
Przestań cudować.
Kochanie, ja też. Ważniejsze od pięknej kobiety.
Nie ci.
Tomcio tak ci dziadzi straszy, tak, się wygłupia. No, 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 no.
Po prostu.
No jak tak możesz, kiedy ja mówię?
Ale kiedy nie mogę się powstrzymać.
No, no.
No to chodź, idziemy, Lulu. No, chodź.
No wiesz, ty to zawsze. Za pięć minut w sypialni.
No chodź. No chodź.
Już trzeba buzię, herbatkę, może trzeba mu podgrzać tej herbatki.
Dość tego płucenia.
Idziemy.